Witam was, moi kochani, Richie z tej strony. Moi drodzy, od jakiegoś czasu już mnie nosiło, żeby chodziłem z tą myślą, żeby nagrać jakieś moje w końcu przemyślenia na temat Diablo 4 i co ja w ogóle o tym wszystkim sądzę i tak dalej, i tak dalej. I na samym wstępie chcę powiedzieć, że nie wiem, czy będę ciął ten filmik, czy nie, bo jak będzie za dużo y, albo za dużo a, albo za dużo, nie wiem, czegoś, jakichś przestojów, ciszy, to pewnie, kurde, będę musiał trochę pociąć ten filmik. Inaczej też by było, kurde, jakbym miał kamerę, to tak bym w sumie to zostawił, puścił, cholera, będę chyba musiał kupić tą jednak kamerkę bardziej na live'ie, żeby było widoczne z kim macie do czynienia. Dalej znowuż na samym wstępie chcę powiedzieć, że w filmie mogą być wykorzystane przekleństwa i wszelakie bluzgi, dlatego jak jesteś słabo odporny na tego typu rzeczy, albo może masz wokół siebie jakieś dzieci albo coś, to jak najszybciej prosiłbym wtedy o ucieczkę <laughs> stąd, jak najszybciej. To jeszcze chwilę poczekam. Także do tematu. Od jakiegoś czasu chodziło za mną, żeby nagrać coś o filmikach na temat Diablo 4, ale pomyślałem sobie, że w tle mają lecieć jakieś nie moje filmy, nie mojej produkcji, to mnie normalnie aż biało mi się robiło. Także ja nie mówię, że żeby komuś tam robić reklamę, aczkolwiek tu muszę dodać, że nie jestem zamknięty absolutnie na jakieś, nie wiem, współpracy w tym temacie. Jestem otwarty na wszystko, oczywiście w granicach rozsądku. Na przykład, nie wiem, żeby poprowadzić jakiegoś wspólnego podcasta z kimś, albo jakieś wspólne przemyślenia, na przykład już po beta testach, po tych preorderowych i po tym. Troszkę mnie to zastanawia, dziwi albo przeraża. W zasadzie nie wiem, jakiego tutaj słowa można użyć, że jak można wypowiadać się w ogóle na temat gry, która jeszcze nie wyszła i nie ujrzała światła dziennego. Ano można, no jest przykładów w kurwę tak naprawdę. Internet pęka w szwach, YouTube jest napchany wszystkimi informacjami wszelakimi na temat Diablo 4. Ja wiem, że ma być hype. Ma być robiony hype wokół gry, ma być szum robiony. Dla deweloperów to jest super sprawa, ale czy ktoś z deweloperów gry komuś za coś płaci? Wątpię, żeby jakiś youtuber, tak jak tutaj mówię o nas, graczach takich i YouTube'owych, co trochę tam sobie streamują i nagrywają jakieś filmiki na temat Diablo, czy tam jakiejś innej gry. Wątpię, żeby ktoś dostawał jakieś wynagrodzenie, aczkolwiek może jestem w błędzie, może się mylę, to mnie poprawcie wtedy. Ale youtuberzy też, wiadomo, ja tego nie neguję, żeby sobie narobić kliknięć, wyświetleń, a może jakiś subek poleci. To jest całkiem zrozumiałe, to jest kompletnie naturalna rzecz. Ja ogólnie się z tym wstrzymałem, żeby nagrywać jakiś film o Diablo 4 aż do dzisiaj, aczkolwiek mogłem to zrobić już prędzej, wypuścić do sieci jakieś sobie właśnie nagrania z gry, tak jak ja przechodziłem beta testy w zeszłym roku na przełomie października, listopada, bo grałem, tak, jednych z tych z nielicznych wybrańców, <laughs> oczywiście żartuję, bo to tam jest już dla długo wieloletnich graczy chyba to było, nie, także, ale no w sumie u mnie jest Z sieci, znaczy się z sieci, z listy tam znajomych, to w zasadzie trzech chyba tylko, kurde, ode mnie grało, a nie mówię, bo mam trochę tam tych znajomych też nawalonych przez te 10 lat grania w Diablo 3, jednak tam się trochę z ludźmi przegrało różnymi. Jedni tam grali więcej, drudzy mniej, jedni tak, jedni srak, wiadomo, jak to jest, nie? No w każdym bądź razie stare chłopy, a głupie, nie? I każdy, to jest takie darmowe robienie reklamy deweloperom, żeby nabijać im kabzę. Kabza to jest umożliwiać komuś osiąganie dużych zysków w łatwy sposób, jeżeli ktoś by chciał wyszukać sobie czasem ten synonim słówka albo coś. W każdym bądź razie ze swoich doświadczeń, które miałem w zeszłym roku na przełomie października, listopada, ale ja bym ogólnie, jakbym miał, to wolałbym, nie wiem, puszczać kurwa czarny obraz albo nic, tylko po prostu mówić i tak dalej. Strony internetowe to jest co innego, jak ja pokazuję, nie? Bo ja nie jestem producentem stron. Oczywiście tak, to jest w pewien sposób reklama dalej i tak dalej. Ja nie mam nic do tego, bo gra będzie przekozacka, wiadomo, i w ogóle jeszcze tak bym chciał na marginesie coś powiedzieć w tym stylu, że nie ma co za dużo narzekać ogólnie na tą grę, jak wyjdzie. No zresztą zobaczymy, na pewno zawsze, bo nikt nikomu kurwa nie dogodzi, nie? To nie jest tak, że wypuszczą i wszyscy będą zadowoleni. Zawsze każdy gdzieś jakieś dziury się gdzieś tam dostrzeże, ktoś jakieś tam niedoskonałość, jakieś ten, no ale to jest tylko od ludzi dla ludzi. No na pewno to jest na 100% jestem pewien, że nikt z nas lepiej kurwa tej gry by nie wyprodukował i jej nie zrobił, nie? To jest ogólnie dzieło jest zajebiste, nie? Ja nie grałem, bo ja nie lubię gier typu pay to win, żeby dzielić graczy, kurde, tak jak w prawdziwym życiu, że ktoś ma więcej kasy i chuj tam, nie? Bo ja sobie nakupuję gadżetów później i w Diablo Immortala w ogóle nie grałem. Oczywiście widziałem to na przebitkach różnych w YouTube i tak dalej. I nawet taka jedna chyba tam, nie wiem, afera była dość głośno, bo mi chyba na telefon jakaś informacja kiedyś tam przyszła, że gościu w Ameryce nakupował sobie chyba gadżetów, tego wszystkiego wylewelował postać za 100 tysięcy dolców i potem w serwery go puszczali tak, że on chyba sam czy z jakimiś tam dwiema, trzema osobami, bo nie miał kto z nim grać, bo on był tak kurwa mocny, nie? Tyle wpierdolił pieniędzy na to, także masakra jednym słowem. Jeżeli tutaj oni by to faktycznie od długiego czasu oni mówią, że nie zrobią pay to win, no to ja sądzę, że oni tak się będą tego trzymać, bo to by nie był strzał w kolano, to by był po prostu strzał w łeb. Bo takich graczy jak ja podejrzewam jest wielu, którzy tak, ja jestem jeszcze starej daty, że tak, za grę, za towar kupuję raz, tak, i koniec. I to ma mi funkcjonować i działać. Jeżeli będzie ten Battle Pass i tak dalej, co też to jest dla mnie ogólnie nowość, no to jeżeli to mają być te stroiki na choinkę sobie tam kupować tylko za kasę, okej, to sobie niech będzie, ja nie mam absolutnie żadnego problemu do tego, ale jeżeli ta gra się w jakimś stopniu przekształci na to, że będzie pay to win, że trzeba będzie kupować, żeby się potem rozwijać, nie, to do widzenia. Dla mnie w świecie gier, takim sztucznym internecie wszyscy są równi. Ja nikogo nie oceniam, kto co coś ma, jak wygląda i tak dalej. Dla mnie tutaj są wszyscy równi, a w prawdziwym świecie wiadomo, jak to wygląda. To jest, realia są inne, ale w internecie wolę, żeby Żebyśmy zostali wszyscy równi i tak naprawdę mówię, nikt nie musi ogólnie się zgadzać z tym, co ja tutaj mówię. Nikt nie musi się zgadzać. To są moje prywatne przemyślenia, z którymi się mogę podzielić. Tak może ktoś się będzie, ale no w każdym razie grunt, że ja się z tym zgadzam, nie? Grunt i ja wam mogę coś teraz jeszcze fajny, bo to mi się zawsze z Dnia Świra to przypomina, Dzień Świra. Jak jest gościu, mówi ten, że moja jest tylko racja i to święta racja. Tego gościa kojarzycie, nie? Bo nawet jak jest twoja, to moja jest mojsza niż twojsza i że właśnie moja racja jest racja najmojsza i to tego się trzymajmy. Jeżeli chodzi, mówię, o filmiki, ja nie mówię też, chłopacy tutaj dookoła wszyscy co robią, tak fajnie sobie pooglądać, bo też ja się tam czasami coś dokształcę z tego, co na przykład czegoś tam nie pamiętam z bety na przykład, że czegoś tam nie odkryłem i tak dalej. Także też sobie nie mówię, ja sobie z chęcią takie filmiki też czasami pooglądam od kolegów wszystkich tutaj i tak dalej, i tak dalej, co to tam tworzy te filmiki, bo to jest też pierdolne ze śmiechu, jak na przykład, wiesz, połowę z tych rzeczy w ogóle nie wejdzie, albo później na przykład będzie w sezonach dodawane. A tak w ogóle mnie jeszcze zastanawia, bo nie wiem, czy ja dobrze to też wszystko rozumiem, jeżeli chodzi o sam... Tutaj się wyświetlają tutaj teraz ten, że wczesny dostęp, ale mi chodzi ogólnie, jak gra wyjdzie, będzie miała swoją premierę, tak 6 czerwca, ci preorderowcy wszyscy, w tym i ja oczywiście, nie, bo już zostałem jak to się mówi, opierdolony w każdym bądź razie, że już kupiłem, wiesz, preorder, że nie, gra, że nie jest dokończona i tak dalej. Dość gra, ona wyjdzie i tak, i tak w jakimś stopniu, w jakiejś części nie będzie nie będzie dokończona, bo deweloperzy dawno zapowiedzieli przecież, że ona będzie dalej usprawniana i tak dalej przez te sezony i w ogóle i bla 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 bla. Można i jak w ogóle jest taka opcja. Ja miałem, mówię, parę groszy akurat wolnych przy sobie w tym momencie i mówię, a czemu nie mam sobie skupić, kurde, i już spokojnie mam, bo czasem później, nie wiadomo, każdy ma różne wydatki, także to uważam, że każdego indywidualna sprawa to jest, czy ktoś już kupił preordera, czy nie. Także gra wychodzi, premierę ma 6 czerwca, tak? A kiedy to w ogóle jest? Ja muszę sobie sprawdzić, 6 czerwca to było w poniedziałek, wtorek chyba jakoś, nie? Jakoś zerknijmy sobie. Wtorek, no. A preorderowcy dostaną drugiego, tak? Czyli drugiego zapchane już będą serwery, a jak szóstego pierdolnie, no to już w ogóle siądzie wszystko wtedy. Na to wychodzi. Zobaczymy, jak będzie. Jeżeli chodzi o wczesny dostęp do bety, to będą preorderowcy między 17 a 19, czyli to będzie już piątek, piątek, sobota, niedziela i to będzie jeszcze trwało w nocy, pewnie z niedzieli na poniedziałek, zobaczymy. Ja na pewno będę to streamował, także już z góry od razu też chcę zaprosić na streamka do mnie i wtedy otwarta beta, to wątpię, że ktoś będzie oglądał, może zrobię stream, może nie. Grać na pewno będę grał, a czy zrobię streama, zobaczymy. Może zrobię, może będzie jakieś zainteresowanie, zobaczymy, nie? Bo chciałem też jakieś filmiki porobić z tego tytułu i zobaczymy, czy w ogóle, czy uda mi się jakąś postacią dojść do 25 poziomu, no myślę, <laughs> że tak, a może i paroma nawet. Teraz dopiero się zaczyna, teraz ja dopiero chcę powiedzieć moje przemyślenia na temat zamkniętej bety, która miała w zeszłym roku na przełomie października i listopada. I teraz tam jest otwarty świat, tam nie ma podziałów, tak jak tutaj jest na Na Europę, na Azję, na Amerykę, tam jak odpalisz, jak cię serwer przekieruje, tak z tym grasz. Także ja grałem tam z ludźmi z całego świata praktycznie. Poznałem też fajnego gościa, jednego z Ameryki, <laughs> okazał się Polakiem, tam żeśmy rozmawiali po polsku na Discordzie, muszę kurde swoją drogą do niego odnowić kontakt szybciutko. Powiem tylko taką sprawę, że lochy na pewno fajna, fajna, zajebista sprawa, jeżeli chodzi o lochy. Te lochy stają się coraz trudniejsze, to jest na pewno na 100%. Sam doświadczyłem tego. Tak na szybko chcę powiedzieć ogólnie o tych arenach PvP. To jest fajna sprawa, jeżeli chodzi o, żeby się wylewelować szybko, nie? Jeżeli macie tam, ja mówię o teraz zamknięta beta w zeszłym roku dla wybranych, taki żarcik, w każdym razie dostałem ten zaszczyt, pierdolnął mnie i skorzystałem z tego, także grałem trochę z przerywnikami, bo byłem też w Polsce między innymi i tak dalej, i tak dalej. W tamtym czasie to mieliśmy już endgame, czyli to, co jest po fabule, także to też zupełnie było co innego. Można było iść do 50 poziomu i 50 mieć paragonów, ale to w zasadzie to wyglądało tak czy siak, jakbyś cały czas miał levele jakby, nie? Że to tak, bo na drzewku się zatrzymałeś, do 50 punktów mogłeś tam na drzewku, swoim drzewku umiejętności oczywiście mówię, nie? Każdej postaci, tam do 50 poziomu 50 punktów, znaczy punktów było chyba więcej, ale ogólnie rozdysponować sobie te punkty na drzewku umiejętności, a później to przechodziło właśnie w takie jakby punkty paragonowe, ale to nie było jakiejś tam różnicy, bo nie wyświetlał się na przykład tak jak teraz, że masz Diablo, że poziom 70 i paragon na przykład tam 1000, czy paragon 5000, nie? Tam po prostu było dalej, wyświetlało się jako level, nie? Że do setnego levelu mogłeś się wylewelować i to na tym było koniec. Tylko że od 50 poziomu było koniec rozdawania punktów na drzewku umiejętności i wtedy się było dokładane te następne takie te drzewka właśnie w formie takich kwadratów, gdzie można było je obracać i w każdym tym kwadracie wielkim było pełno różnych pasywnych umiejętności, które można było zaznaczyć sobie własną ścieżkę taką, że wydrukować, nie? I te ścieżki były też zaznaczone na <clears throat> tak jak niebieskie pyły załóżmy, czyli takie słabsze umiejętności, wtedy te żółte były mocniejsze i w formie właśnie takich pieczęci, tak jak teraz mamy w aktualnym sezonie 28 w Diablo 3, tak jakby się te pieczęci tak jakby się zrywało, ale to można było własną drogę taką zrobić i wtedy znowu można było drugi taki kwadrat dołożyć, trzeci, czwarty i tak dalej, i tak dalej, tam chyba z 8 ich było czy ileś. No i mówię, były umiejętności takie właśnie słabsze niebieskie, wtedy te rzadsze to były żółte i legendarne to wtedy tam te pieczęcie, jak się odkryło taką legendarną, to od razu się pole takie zrobiło dookoła, 10 pieczęci można było wtedy przy tym przyklepać, wtedy dopiero ta moc tam działała, nie? No naprawdę jest co robić w każdym razie w Diablo. Jeżeli chodzi, mówię o to levelowanie, to jest zajebista sprawa na PvP. I jeszcze jedna taka sprawa, myśmy jednemu gościowi też żeśmy go levelowali. Ja ogólnie zdążyłem, ja doszedłem chyba do 90 poziomu barbarzyńcą. Tak, ogólnie zacząłem grać na początku tym człekokształtnym, no oczywiście druidem mam na myśli. Nie wiem do którego poziomu, bo już w sumie nawet nie pamiętam, mam to gdzieś na zdjęciach w telefonie sobie zrobiłem, tam nie pamiętam, który miałem poziom, 30, chyba 40, czy któryś poziom i wtedy zmieniłem na barbarzyńcę i dopiero aż mnie normalnie, jakbym się z letargu ocknął. W ogóle on miał 4 bronie, z 4 broni można korzystać, jeżeli chodzi o barbarzyńcę. Mówię, no do 90 chyba poziomu, do setnego już nie zdążyłem niestety. 92 poziom miałem chyba, jakoś tak, 92, 95. Ale grałem z gościami, co mieli po setnych poziomie i teraz jaka była jeszcze różnica między tymi gościami? Zajebisty gościu był tym druidem, bo jak żeśmy wchodzili tam na te lochy podziemia, to na przykład tam robiliśmy, ja na przykład dawałem tam radę, nie wiem, na 7, na 8, ale to nie można mylić też z głębokimi szczelinami, tak jak tu, bo to zupełnie inaczej wygląda te podziemia, te lochy. Sprawa jest taka, że żeśmy szli na przykład tam na 30, 40 poziom tych lochów, chyba czy 50 chyba nawet, to ja tam padałem, ktokolwiek mi jakiś byle smród mnie dotknął, to poleżałem, a on tym druidem dawał się tam, zamieniał, nie wiem, w jakiegoś, w tego wilkora chyba, czy w coś i te tornada takie robił, nie? To wszystko padało przy nim, wszystko padało. Później, bo to w tym jednym zdaniu właśnie grałem, a z drugim z Ameryki myśmy się tam spiknęli i potem ten drugi gościu grał, czy nie, czy on też, nie, on grał barbem, tak, i ja barbem, no także dwóch barbów żeśmy salatali, potem oni mi pomagali mnie trochę wylewelować i tak jeden gościu biegał po tych arenach PvP, słuchajcie, że dosłownie kosił wszystkich, nie? Wszystkich, czarodziejki, tamtych rołków, wszystkie postacie, jakie mogły być i zwykle tylko był ubrany, miał na sobie poubierane ciuchy legendarki, nie miał tam wcale żadnych tych, ogólnie te starożytne, to one były jeszcze podzielone chyba też na 3 rodzaje, tam jakieś były bardziej złote, jakieś coś tam i z takimi max wylewelowanymi rzeczami, to on miał akurat udostępniony offline, że tak powiem, swój ekwipunek, bo można też zamknąć, że jesteś prywatny i nie masz wglądu kompletnie, żeby spojrzeć na czyjąś postać. W każdym razie skille i umiejętności w ogóle były ukryte, także nie wiem, bo to tylko była też beta, także nie można mówić, jak już będzie prolog i całą fabułę będziemy przechodzić. I tu mnie też właśnie zastanawia, ile my będziemy mieli czasu, bo teraz ja do tematu szybko jeszcze zboczę z tematu, ile my będziemy mieli czasu też de facto, żeby sobie przejść ten prolog, fabułę całą, tam ileś tych aktów będzie, tak, 5, bo jest 5 miast. Kiedy się zacznie ten pierwszy sezon? Bo ja rozumiem to, że także po 3 miesiącach, czyli przepraszam, mamy tak czerwiec, tak, to cały nie będzie czerwiec, lipiec, sierpień i teraz co? I we wrześniu wejdzie sezon już jakby de facto pierwszy, tak? Byle to mnie poprawcie, nie wiem, w komentarzach albo te 3 miesiące, tak jak ja mówię od startu, że mamy czas, żeby sobie tam przejść fabułę i wtedy automatycznie mamy już dostęp po przejściu fabuły, że mamy dostęp właśnie do endgame'u, czy będziemy musieli czekać, aż się sezon zacznie, nie? Bo tego nie wiem, czy ja to gdzieś pominąłem, czy ja przespałem te informacje, może ktoś gdzieś coś wie lepiej. Także proszę mnie poprawić, muszę sobie załyczyć herbatę, bo czy jak już się stary robi, to już nawet już wypić kurwa nie można. Nie, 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 żartuję, <laughs> wypiję, weekend się zaczyna. To o to mi głównie chodziło też, nie? Jak to będzie właśnie z tym przejściem fabuły. Ja mówię tutaj o 6 czerwca, nie? Tak jak się zacznie, czy tam do drugiego dla preorderowców. Ile będziemy mieli czasu rychtych, żeby tą fabułę przejść i czy po przejściu fabuły będziemy mieli od razu dostęp do endgame'u, czy dopiero będziemy musieli czekać, jak wyjdzie pierwszy sezon, także możecie pisać albo w komentarzach mnie poprawić. I teraz jeżeli chodzi o ten PvP, no Bo tutaj to na koniec, bo ja dopiero na koniec praktycznie na to PvP zacząłem chodzić, bo tam z kimś tam trochę powygrywałem, kogoś pozabijałem, miałem satysfakcję z tego. Wtedy po zabiciu to wiadomo, tam wylatywały te, już zapomniałem teraz cholera, to można było, ten materiał rzemieślniczy jakiś, kogoś jak tam zabiłeś, na przykład czaszka, jak kogoś tam zaszlachtowałeś, to wyskakiwała czaszka z jego pseudonimem, jaki miał w grze. I teraz nie wiem, do czego te czaszki miały być używane, nie wiem, czy to tylko było jako trofeum, jako coś, ale z nich wylatywały jakieś tam te dusze chyba, czy jakoś tak to się nazywało, poprawcie mnie też, że można było to później przekuć chyba w jakąś broń, czy w jakieś wydać rzemieślnika w mieście i na coś przekuć chyba, na broń, czy jakoś tak. Teraz nie, bo nie korzystam tu z niczego, kurde, a ja sobie też tam jakieś notatki porobiłem prędzej, a po prostu mi z głowy wyleciał, bo ja mam za dużo na głowie ostatnio. W każdym bądź razie gościu się trafił, jakiś też chyba Duńczyk, o dziwo, latał barbarzyńcą i był poubierany w zwykłe legendy i w te legendy, bo udało się akurat przejrzeć, nie wiadomo do końca, jakie on miał tam skille i jakie pasywki, mogliśmy się tylko z chłopakami domyślać. Oczywiście po angielsku, moim łamanym angielskim, bo ja za długo siedzę w innym kraju i w innym języku człowiek musi zapierdalać, ale tam tyle coś z nimi rozkminiłem, oni oczywiście płynnie po angielsku zapierdalali, niesamowicie. Żeśmy latali, żeśmy sobie tak levelowali, oni mnie pomagali mi levelować, no i gościu jak wprysk zaczął wszystkich zabijać i tam faktycznie po 10. chyba zabójstwie, czy po którymś, to na tej arenie cię wtedy widać na tej mapce, ale jak siedzisz w tym mieście, nie, bo tam chyba było około dwóch, jedno miasto było i tak koło tego miasta były właśnie areny PvP i jak się nie mylę, chyba jedno miasto tam gdzieś na mapce, tak jakby na całą mapę jak się patrzało, to jedno drugie wyżej było i tam chyba też były areny PvP. Nie jestem pewien już teraz, ale tak mi się wydaje, dwie areny chyba były PvP, ale głównie się wszyscy na tej jednej tam skupiali, tam takie mniej więcej to wyglądało jak doki, nie wiem, jak w Kurast, o piachy były i tak dalej. Tak gościu chyba zaszlachtował, nie wiem, teraz 10 graczy, to był pokazywany na mapie, że on jest już takim zajebistym gościem i on nas przez przypadek też pozabijał, bo myśmy się naparzali z potworami, bo to nie jest tak tylko, że tam sami gracze tylko byli, tylko też potworki, nie? Że te potworki, fale takie jakby potworków były, że można było sobie naprawdę szybko nabić poziom, nabić level. Gościu się okazało, że miał tylko same legendy, miał wszystko to poskładane tak, żeby to pod młota w każdym razie. On leciał z daleka już tym młotem uderzał w ziemię. Nie wiem, czy teraz nie jestem pewien, czy szła już fala, czy nie szła. W każdym razie z daleka już nas wszystkich zabijał i nie było na niego rady. Oni, chłopacy, byli ode mnie kupę silniejsi. Oni byli już dawno mieli po setnym levelze. Level 1 miał setny, drugi miał setny i oni już tam już się dalej jeszcze rozbudowywali, bo level po prostu stanął, ale można było sobie rozwijać się dalej pod względem tych pasywnych umiejętności, które można było sobie zrywać, tak jak na te pieczęcie, na tym ołtarzu w Diablo 3, teraz z tego sezonu 28, ten można było się dalej po prostu, na level stanął na setnym, ale można było się dalej rozwijać i przede wszystkim przedmioty można było sobie coraz tam lepsze poznajdowywać. I gość był tak zrobiony, kurde, wcale nie miał jakiś nie wiadomo, ten zwykły po prostu miał przedmioty, wszystko po prostu w jedną całość to się zazębiało, dlatego on był taki silny. Żaden tam mag, nikt z nim nie miał szans. On po prostu wszystkich rozpieprzał i to, żeby było jasne, to nie trwało tam. Myśmy to chyba go parę godzin próbowali ubić i we trzech żeśmy na niego lecieli, ni chuja.
Po kolei wszystkich rozpieprzał i to trwało tak ogólnie, bo na drugi dzień i na trzeci dzień się jeszcze pojawiał, także ciągle <laughs> gdzieś on tam się pojawił, tak akurat przypadło, że te serwery nas połączyły, także przez 3 dni ubijał nas jak szmaty, że tak powiem. Ale chcieliśmy ten, bo z gościem wszedłem też w community, żeśmy tam zaczęli pisać, bo się mówię, ten, co ty masz tam poubierane na sobie, to fajnie odpisał, że mówi, nie, ja mam otwartą kartę, możesz sobie sprawdzić i myśmy sobie faktycznie, i ja wam powiem szczerze, ja sobie nawet kurwa zdjęcia w telefonem przy monitorze sobie porobiłem, dokładnie co on ma ubrane na sobie i jakie afiksy ma. Wątpię, że teraz będzie w prologu i w tym pierwszym akcie, co dostaniemy teraz fabuła, żeby się tak zrobić, ale jak później będzie dostęp do endgame'u, staram się mniej więcej zobaczyć, czy to jeszcze w ogóle będzie miało prawo bytu, czy faktycznie tak pozostaną te przedmioty i mniej więcej w tych afiksach, bo jak pozostaną, to wam powiem, że mam zajebistą receptę na barbarzyńcę, nie? Normalnie kurwa wymiot jest masakryczny. Mniej więcej co porównać i tak dalej, bo czasami to nie jest tak jeden do jednego. Jeden afiks się może mylić i już chuj szczelił całą postać, nie? Mówię, ale to były też poubierane wszystkie te ciuchy, co on miał na sobie, czyli tarcza, hełm, to co mówię, tarcza, mówię, cztery bronie, co on miał, klatę, hełm, bo tam było troszkę też pozmiane. Oj, na pewno jeszcze zostawią zajebiście mocne hard triki na koniec, oczywiście deweloperzy, ja mówię o Blizzardzie, że będziemy jeszcze zajebiście czymś zaskoczeni. Na pewno, bo to jest tylko, mówię, szczątkowe, cośmy dostali. No ale w każdym bądź razie, podsumowując to, bo nie wiem, bo się znowu kurwa rozgadałem na pewno. Miało być 5-10 minut, a już chuj pewnie z pół godziny pierdolę. Na pewno tak, dla mnie, jeżeli chodzi o porównanie przejście z Diablo 3, a tą betę, co grałem w zeszłym roku, Diablo 4, to przeskok graficzny to jest w ogóle masakra, jest zajebiście, to tak jak kiedyś było przejście z grafiki z Diablo 2 na Diablo 3, to też było od razu wow, jakie pierdolnięcie, to tutaj doznacie tego samego. Jeżeli ktoś już poszedł na skróty i sobie grał już prędzej w Diablo Immortala, to nie będzie już takiego wow, takiego zaskoczenia. Ale mówię, ja nie grałem w Diablo Immortal, bo ja nie uważam gier typu pay to win, to jest absolutnie nie dla mnie. Ja w grze, w świecie internetu uważam, wszyscy są równi, a świat realny sobie pozostawmy w świecie realnym. Wiadomo, że tutaj się wtedy każdy kurwa panoszy, co mają kasę i tak dalej. Ja nie narzekam na pieniądze, mam kurwa pieniądze, nie jestem jakiś biedny, ale nie jestem jakiś w chuj bogaty, żeby teraz, nie wiem, za 100 tysięcy kurwa dolarów sobie odkurwić postać jakąś, nie no to nie wiem, czy nawet jakbym miał, nie wiem, w chuj milionów albo czy w totka bym wygrał, to ja nie wiem, czy nawet coś takiego bym zrobił, także nie, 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 dla mnie to nie są te klimaty. Nie? Dla mnie w grze każdy ma być równy i masz sobie poznajdowywać i wtedy możesz pokazać, że jesteś tam lepszy, ale nie za prawdziwą kupioną kasę, nie? To na razie to spierdalaj, to nie ze mną. Także przeskok graficzny, jeżeli chodzi między Diablo 3 a Diablo 4, to jest kurwa o 180 stopni, to jest dzień a noc zupełnie. Na plus oczywiście grafiki Diablo 4. W ogóle klimat jest faktycznie tak jak mówię, zrobili fajnie mroczny, dalej tak jakby troszkę skopiowali z Diablo 2, ale w nowoczesnym wydaniu, w nowoczesnym stylu to jest pokazane w Diablo 4, także nie bójta się, że teraz będzie o nie wiadomo coś ten, nie, bo to widzicie sami na przebitkach u innych youtuberów i u deweloperów gry, że tak to wygląda, że No jest jednak mrocznie i tak dalej, tylko w nowoczesnym po prostu jest to wydaniu, nie? Zrobione. Co jeszcze chciałem się podzielić? No mówię, także ja grałem druidem na początku, później przeszedłem na barbarzyńcę i jeszcze krótko w międzyczasie jakoś nekromantę chciałem zrobić, także w ogóle jeżeli chodzi o same jakby składanie buildów ich i tych umiejętności, jakie oni mają i pasywki, to jest zupełnie każda jedna postać. Nie wiem właśnie jak Crow, jak Łotrzyca i Czarodziejka, bo nawet nie miałem okazji, żeby z nimi pograć tymi postaciami, bo jak stwierdziłem, że wezmę sobie i postać barbarzyńcy sobie założę, to normalnie mówię wam to jakbym się z letargu jakoś obił. Także na pewno to będzie raczej moja pierwsza postać, którą będę grał i jak da radę, to będę starał się jeszcze postać druida ograć bardziej ze zrozumieniem. Ja myślę, że teraz już w beta będzie bardziej coś po polsku. Jeżeli nie, to <laughs> trzeba będzie znowu z translatorem zapierdalać niektóre techniczne sprawy. Diablo 4 na pewno zajebista gra pod względem, tak moim skromnym zdaniem, graficznie wykurwista. Mrok Diablo 2 to jest na 100% w wydaniu nowoczesnym, oczywiście na styl Diablo 4. Roboty będzie co niemiara. W chuj kontentu jest tyle napierdolone na raz, że ciężko to będzie obalić. Będziemy się jeden przez drugiego informacjami przerzucać na temat, a to tak się robi, a to tak, a to tak. Można, tak ja powiem szczerze, nie, to co można kupić kurwa drugi już komputer albo drugi twardy dysk z jakieś 10 albo no z 10 terabajtów i to wszystko napierdalać tam. A i w ogóle jeszcze jedno takie spostrzeżenie dla tych, którzy mają trochę starsze komputery, bo ja już mogę powiedzieć, że mam ten starszy, to już teraz będzie 6 lat w tym roku. 6 lat temu kupowałem, to była petarda, bo to prawie kurde chyba 10 koła też na to wydałem. Na samego PC, ja nie mówię o monitorze, myszce i tych innych gównach. Sama jednostka, ale teraz te 5-6-letnie kompy uciągną to, ale jeżeli chodzi tutaj o internet, no wiadomo, internet trzeba mieć, tam jakiś tam wystarczy, załóżmy te 50 megabitów, bo ja mam też grafika, tylko chodzi tutaj o twardy dysk. Jeżeli macie dysk HDD, to ciężko was widzę, jeżeli chodzi o PC-ty. No wiadomo, na tych nowsze, na laptopcikach macie SD. Ja mam akurat już dawno temu sobie zakupiłem, zmodernizowałem w jakimś tam czasie. Nie, ja od razu miałem chyba z SD dyskiem, tak. W każdym razie gra musi wychodzić na dysku SD. Inaczej wam powiem, że tnie i można kurwa się załamać, nie? Czy teraz mój sprzęt, grafika, procesor siada. Na początku chyba pierwsze 2 tygodnie gram, aż w końcu mnie ten gościu, fajny kumpel uświadomił, mówi, weź to przerzuć człowieku na SD, nie? To jak w końcu się potem zdecydowałem, przerzuciłem na SD, to zupełnie jak ręką odjął. Płynnie gra chodziła, także i zapierdalało wszystko. Nie było jakichś problemacji, <laughs> nawet nie było takich problemów, żeby się dostać na serwer. No wiadomo, bo to mniej ludzi niż na rozpoczęcie teraz sezonu 28 w Diablo 3. No te pierwsze 3 dni, co wam powiem, to piątek się zaczął, piątek, sobota, niedziela, to ja cały czas miałem codziennie problemy, żeby się wbić. Po 2 godziny czekałem w kolejkach, kasowałem, wychodziłem z gry, wyłączałem komputer, vlogowałem się, nic nie dało. W kolejce czekałem, to jednak się szybciej dostałem. Masakra. Można było się na te serwery wbić. Zobaczymy, co teraz się będzie działo. Także to by było chyba, nie wiem, jak coś zapomniałem, nie wiem. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, no to naprawdę chwała Bogu. Jak myślicie podobnie jak ja do mnie, to naprawdę super. Pionę przybijam.
Pionę naprawdę przybijam i no cóż, dalej mogę rzec, pewno będę streamował tą preorderowską, ten wczesny dostęp 17, 8, nie wiem, czy wszystkie 3 dni, zobaczymy, jak to będzie u mnie na kanale, na moim kanale na YouTube, także polecam, zobaczymy, co będzie moimi oczami zwykłego gracza, jak ktoś jest zainteresowany. I 24, 25, 26 zobaczymy, czy tylko sobie pogram, czy coś by nagrał, może jakieś filmiki, coś zobaczę, coś będzie w każdym razie, jak będą głosy za tym, że będzie w ogóle zainteresowany, żebym puścił tego streamka też, bo ktoś na przykład jeszcze nie kupił i albo się waha, albo ten, czy na razie może nie ma kasy, albo chciał zobaczyć, także wtedy możecie dać znać, czy byście byli zainteresowani, żebym nakręcił ewentualnie, puścił takiego streamka też z tej drugiej otwartej bety. Także to by było chyba na tyle. Dostatecznie wyczerpałem temat. Dzięki za wspólne obejrzenie filmiku. No i do usłyszenia, do zobaczenia i do następnego razu. Także hej, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.